Drodzy Państwo, w tej kampanii dr Karol Nawrocki mówi: po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Tak jak wspomniałam, w tych punktach programowych, w tej merytorycznej części kampanii, którą my prezentujemy jako Prawo i Sprawiedliwość, ale przede wszystkim taką kampanię prezentuje niezależny obywatelski kandydat dr Karol Nawrocki, mówi o rodzinie, o tym, jak ważne jest, aby zadbać o każdy aspekt życia obywateli. I drodzy Państwo, dlatego też jesteśmy tutaj w tak szerokim gronie, gronie samorządowców, ale w gronie również kobiet, matek, którym leży na sercu bezpieczeństwo ich rodzin. Dobrze wiemy, że jednym z punktów programowych doktora Karola Nawrockiego jest stop paktowi migracyjnemu. Chcemy czuć się w Polsce bezpiecznie. Dlatego też teraz proszę o zabranie głosu panią radną Sejmiku Województwa, panią Renatę Bielecką, a później inne panie. Bardzo proszę.
Bardzo serdecznie dziękuję. Wszystkich Państwa witam. Dzień dobry. Ja jako matka, jako żona muszę z całą pewnością stwierdzić i muszę zaprosić kobiety, szczególnie kobiety, ale i w ogóle wszystkich mieszkańców Lubelszczyzny, żeby właśnie w Dzień Dziecka, 1 czerwca w niedzielę, pójść i zagłosować tylko i wyłącznie zgodnie ze swoim sumieniem na Karola Nawrockiego, bo Karol Nawrocki jest gwarantem tego, że nasze rodziny będą się rozwijały, że nasze rodziny będą istniały, że rodzina to właśnie mężczyzna, kobieta, dzieci. Myślmy o tym jako wszyscy ci, którym leży na sercu dobro Polski, dobro naszych rodzin, przyszłość naszych rodzin. Jako przewodnicząca Komisji Samorządowej i Bezpieczeństwa z całą stanowczością stwierdzam, że tylko i wyłącznie Karol Nawrocki jest gwarantem tego, że będzie Polska bezpieczna, że zadba o nasze granice, zadba o bezpieczeństwo, czy to żywnościowe, czy energetyczne. Bardzo wszystkich Państwa proszę, a szczególnie matki, kobiety, zagłosujmy na Karola Nawrockiego. Tylko Karol Nawrocki prezydentem Polski. Dziękuję.